Witam wszystkich bardzo serdecznie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Mamy styczeń, szósty konkretnie i rozpoczynamy zabawę na nowo. Jak zwykle startujemy z czystą kartą. Zapiszemy sobie ją na nowo. Dzisiaj miało być podsumowanie nagrane, ale zmieniła mi się trochę koncepcja na to podsumowanie i zamiast standardowego gadania o roku poprzednim, dzisiaj wiedzie to, co klikacie najlepiej, czyli opony. Tak jest. Gravel uwielbia opony, uwielbia gadanie o oponach i wykorzystam to. Tym bardziej, że mamy coś nieoczywistego. Zdaje się, że jakoś niespecjalnie recenzje się pojawiały w internetach na temat tej konkretnej opony, więc zobaczymy, jak to się kliknie albo i nie. Tak czy siak, zapraszam na opowieść o przygodach z oponą W T B Vulpine, no chyba tak to się czyta, czterdzieści C wersja, standardowo u mnie, opona z bieżnikiem raczej szybkim niż wolnym i cenowo przedział sto osiemdziesiąt dwieście dwadzieścia. Powiem Wam, jak się na tym jeździło w sezonie, czy były problemy, czy nie było, jak to oceniam. Z przyjemności zakładania, zamleczania, jeżdżenia samego w sobie, odporności na uszkodzenia i tym podobne rzeczy. Zapraszam do oglądania. Klikajcie suby. Tak, w końcu to powiedziałem. Piszcie komentarze, też to w końcu powiedziałem. I zapraszam do oglądania. Chyba w niedzielę. Przynajmniej mam taką nadzieję. No to startujemy. I dlaczego akurat te opony? Po tym jak moje pirelki skończyły, może nie skończyły żywot, tak, to jest przesada, natomiast były już trochę porozdzierane, z jedna opona konkretnie miała już swoje nalatane, tam ją przeciąłem chyba w dwóch miejscach, więc miałem okazję sprawdzić mleko, że działa. Knoty też sprawdziłem, też działają, polecam. No i e, doszedłem do wniosku, że skoro już mamy jedną oponę do wymiany, e, bo nie chciałem ryzykować ultramaratonu na oponie, która jest już jednak trochę rozwalona, no to trzeba by coś zmienić. Jak już kupuję coś na sezon, to raczej staram się iść w coś nowego, czego nie miałem, właśnie po to, żeby móc zrobić ten materiał.
i posprawdzać sobie różne rzeczy. No i tak też zrobiłem. No i nastąpił research tak zwany, nastąpił research możliwości zakupowych w tym przedziale cenowym. Celowałem w ten sam segment szybkich opon szutrowych z bieżnikiem pod właśnie gravel, czyli bardzo zbliżonym do tych Pirelek, które miałem, Cinturato Gravel Hard bodajże, nawet na pewno, i Tufo Thundero. To jest ten sam segment i ten sam rozmiar, czterdzieści. I stąd gdzieś tam miknął mi test w jednym z serwisów, już nie pamiętam którym, opon W T B. Taki trochę powrót do korzeni. Dlaczego? W T B yy, są znane. To nie jest jakieś nowe odkrycie. Pewnie większość osób wie o tym. Yy, I jak zakupiłem swój pierwszy rower gravelowy, yy, to był yy, Four Corners niebieski, bardzo ładny, gustowny, dwa tysiące osiemnasty albo dziewiętnasty rok. Zresztą krążył filmik z moim customowym przerobieniem tego wozu drabiniastego, albo inne określenie Passeratti polskiego gravelingu. Tak, wjeżdżam jeszcze raz z tej samej strony. E, który zrobiłem w Presto Sport Kielce, polecam bardzo serdecznie zawodników. E, I właśnie na W T B-kach był Marin. I ja pamiętam, że te W T B-ki, pomimo tego, że były drutowe, to były fajne. Bardzo miło je wspominałem. Pewnie trochę przez nostalgię, ale postanowiłem sprawdzić nowe produkty marki W T B. No i tak się pojawił Vulpine. Te opony chodziły w różnych wersjach. Dalej chyba chodzą. Były na oplocie sześćdziesiąt i sto dwadzieścia. I te sześćdziesiątki miały to do siebie, że dużo osób narzekało, że się łatwo przebijają. <laughs> Więc taktycznie, prawda, uznałem, że dobra, skoro sześćdziesiątki się przebijają, to weźmy sto dwadzieścia. No i też się pojawił problem, bo w Polsce były praktycznie nie do dostania, tam były jakieś pojedyncze sztuki tej konkretnej wersji. No i tak to jest, że jak sobie sprecyzujemy, co chcemy kupić, to się potem okazuje, że tych produktów jest mało. No więc szybki telefon do przyjaciela Presto Sport Kielce, opisuję sytuację, słuchajcie, możecie mi sprowadzić od Niemca, w cudzysłowie, to się wytnie, yy, oponki, jeżeli tak, w jakiej cenie, bo te co były, to były u nas bardzo drogie. No i okazało się, że niezawodne Presto, proszę bardzo, dwieście złotych za sztukę, yy, ale czarne, czarne, bez skinwalla, także no trochę niegustowne, prawda? No ale to nic. Oponki zamleczyłem I mamy to. I mamy to przygotowane na sezonik dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc płynnie przechodzimy sobie do opcji pod tytułem jak to wszystko wygląda. Jak dostajemy opony, to w zasadzie mnie opakowanie gówno obchodzi, bo ważna jest guma, a nie to, w jakim kartonie przychodzi. Więc od razu go wywaliłem. Nie pamiętam nic z tego kartonu, czy to było jakieś ładne, czy nie. Nieważne. No tak jak mówię, jest to kompletnie nieznacząca dla mnie informacja. To, co miało znaczenie, to zakładanie na obręcz. No i tutaj, i tutaj zakładanie tych opon też jest bezproblemowe. To nie są tufo, <laughs> hy, hy, hy. Prawda? E, przynajmniej te, które ja miałem. Poszło to bardzo ładnie, sprawnie. E, z jedną oponą miałem problem drobny. Okazało się, że uciekało powietrze i to nie była wina opony, to była wina obręczy, bo niestety dostała obręcz w którymś miejscu i pojawiło się rozszczelnienie, niestety. E, więc zawiozłem obręcz do wyprostowania. Tutaj serdecznie pozdrawiam Bike Garage Kraków, którzy temat zajebiście szybko ogarnęli i wyprostowali, wyciągnęli tą obręcz. Od razu mi zamleczyli, nie chciałem się z tym pitolić. No i wszystko zadziałało tak jak trzeba. Skoro przy działaniu jesteśmy, to dzień dobry. Muszę ściągnąć rękawiczki. I no właśnie. Taktycznie parkujemy przy koszu na śmieci i zestaw się prezentuje w taki sposób ładnie. Opony, tak jak powiedziałem, czarne, bez skinwalla. E, nie mają jakichś dużych napisów producenta. Tu jest taki mały tylko znaczek W T B, który zlewa się w zasadzie z całą oponą. No i tu jest konfiguracja czterdzieści siedemset wersja Light T C S Fast Rolling coś tam. Fast Rolling po prostu. No nieważne. Vulpine T C S Light, dokładnie czterdzieści na siedemset, na siedemset C i to jest ten oplot sto dwadzieścia. Tubeless ready, wiadomo. No i teraz bieżniczek. Bieżniczek jest taki, jeżdżę trochę po śniegu, więc ten bieżniczek już ma takie ślady używania. No ale to jest dokładnie to samo, co w przypadku Pirelli <clears throat> i, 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 i Tufo. Klocki trochę większe z boków, po bokach. Przez środek leci taki pasek ciasnych y, klocków i takich drobnych tutaj y, po bokach. Więc w zasadzie nic odkrywczego. Nie miało być odkrywczo, miało działać.
I skoro przy działaniu jesteśmy, cena mamy, cenę mamy zaliczoną, widok mamy zaliczony, yy, widok, wiadomo o co chodzi, widok opony mamy zaliczony. Wrażenia z zakładania są pozytywne, tak samo jak z Pirelli, tutaj nie było większego problemu, zamleczone, zapomniane. Więc przechodzimy do mięsa, jak się tym jeździ. Testowanie opony było na trochę mniejszym dystansie niż zawsze, ponieważ ten rok był, poprzedni rok był dosyć specyficzny, o czym będzie w podsumowaniu. W każdym bądź razie przejechałem na nich około pięciu tysięcy kilometrów. Zaliczyłem dwa ultramaratony. Wanoga Gravel Race w czerwcu. Polecam relka, relacja jest gdzieś tam, coś się wyświetli, prawdopodobnie góra. I do tego gravelowe góry czterysta od Polish Bike Tour, też relacje macie, gdzieś tam podlinkujemy. <clears throat> Jak to się sprawdziło? Na Wanodze, na Pomorzu, Kaszuby, tam to jest naturalne środowisko tych opon. Gravel typu premium, tam się zapier... to się wytnie. Tam się jedzie bardzo szybko. Yy, prawda, jeńców te tereny nie biorą. Yy, sporadycznie chyba występował tam piasek, ale bardzo rzadko. Były single w T P K, czyli Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Też się bardzo polecają. Nie było tu żadnych problemów. Jeździły to naprawdę rewelacja, super. Bardzo mi się podobały. Na Wanodze nawet mieliśmy odcinek silnego deszczu na samym końcu, gdzie ta opona też się spisywała znakomicie, świetna przyczepność. Naprawdę tutaj złego słowa nie można powiedzieć o tej oponie, jeżeli chodzi o takie warunki. Bosko, po prostu bosko. No ale potem przyszły góry czterysta. I góry czterysta rozpocząłem od niefartu. Ja bym nie powiedział, że to jakoś specjalnie będzie rzutowało na opinię o tych oponach, albowiem mieliśmy bardzo szybki zjazd już na samym początku po szutrze i tam się okazało, że ten szutr to jest taki tłoczeń ostry, zakończony jak, trochę jak siekiera po prostu w niektórych miejscach. No i niestety pech chciał, że roztarłem troszkę oponę, nie jakoś bardzo, to też trzeba sobie powiedzieć. Trochę sobie roztarłem, gdzieś tam by się przebiła ta opona z boku. Z boku?
Muszę pomyśleć. Eee, wydaje mi się, że nie całkiem z boku, tylko tak bardziej od... nie na środku, tylko bardzo z brzegu tego bieżnika, gdzie tam są te kostki grubsze, to tam gdzieś z boku znalazł kamień po prostu miejsce, przestrzeń na cieńszy oplot i tam się po prostu wpakował i przebił. No to jest zwyczajny pech. Tutaj nie można mówić, że opona jest czemuś winna, na to po prostu nie było wpływu. <clears throat> Tak się zdarzyło i trudno. Na początku miałem trochę problem z tym, bo wiecie, zeszło powietrze, ja się musiałem zatrzymać. Tutaj adrenalina postartowa, <laughs> zaczęły się dziać dziwne rzeczy. W końcu tam, nie wiem, dobiłem powietrza, uznałem, że a pierdzielę to, może nie będzie schodziło, mleko powinno uszczelnić. Yy, trzyma się powietrze, schodziło do ciśnienia niskiego, ale było. Więc mówię, dobra, pierdzielę to. I byłem na samym końcu stawki. Zresztą macie relację. Yy, jak ruszyłem z powrotem, no i co? No i nic. Mleko zasklepiło, opona wytrzymała, pomimo tego, że pierwszy dzień w zasadzie jeździłem bez dopompowywania. Dopiero jak zjechaliśmy na nocleg, dopompowałem. Więc dała radę, pomimo tego, że e, trochę była już trzaśnięta, to dała radę. Tak więc spoko, nawet jeżeli chodzi o naprawianie. I w zasadzie na tym mógłbym skończyć swoją opowieść, bo e, tak jak powiedziałem, poprzedni sezon był zupełnie inny. Nie jeździłem dużo. E, tradycyjnie upalałem po jakichś e, krzaczorach, jakichś trafach, kamieniach, e, singlach. E, chociażby ostatnio miałem e, noworoczną jazdę, e, w ramach której uznałem, że znakomitym pomysłem będzie wpier się na singla w Lasku Wolskim. To był chyba dzik albo inna petarda. <laughs> No i jechałem tam <clears throat> po oblodzonym trailu, po oblodzonym singlu. Tereny leśne, ostre, nieregulowane, kamienie, korzenie, wszystko oblodzone w zimie. I tak nie jeździłem szybko, jechałem wolno, ale przejechałem, nie zaliczyłem żadnej gleby i było fajnie. Na tyle, na ile może być fajne zjeżdżanie po singlach gravelem. Więc moje wrażenie no jest pozytywne. Ja powiem tak, te opony wpisują się po prostu w ten segment. W segment cenowo-jakościowy. Płacisz dwieście złotych za oponę, za sztukę i spodziewasz się szybkiej opony na asfalcie i ona jest szybka na asfalcie. Dalej uważam, że Tufo było szybsze. Po asfalcie są szybkie, porównywalnie szybkie do Pirelli.
Eee, jedzie się łatwo, przyjemnie, gładziutko. Eee, trzymają się na singlach bezproblemowo. Eee, dają super sobie radę w e, deszczu, na śliskiej nawierzchni. Po gravelu lecą jak złe po prostu. E, tak samo jak Pirelki. Nie ma tu kompletnie żadnego problemu. Super przyjemne. No i to jest właśnie taki segment. To jest ten segment, w którym opona szybka z bieżnikiem szybkim, kosztująca okolicy dwieście złotych za sztukę, jest po prostu taka, a nie inna. Łatwo się zakłada, łatwo się mleczy, nie ma z nią problemów. Zakładasz i jeździsz. Szybko po asfalcie, szybko po gravelu, w terenie też se poradzi, jeżeli trzeba. Ale tak jak mówię, z przyjemnością to ma mało co wspólnego. Cześć. <clears throat> Więc yy, daję radę. No i to jest właśnie taka trochę moja konkluzja na temat tego typu opon. Tu przechodzimy płynnie do podsumowania tego testu. Opony gravelowe czterdzieści C w segmencie około dwustu złotowym są po prostu takie same wszędzie. Ten bieżnik niczym się nie będzie różnił, nie odkryją niczego na nowo. Różnice są takie, że mamy różną gumę, mieszankę w sensie. Ta mieszanka definiuje to, czy opona jest szybsza, wolniejsza, łatwiej się mleczy, trudniej się mleczy, czy jest podatna na przebicia, czy nie jest podatna na przebicia, czy jest szybka, czy jest wolna i jak trzyma w terenie. Co jeszcze warto powiedzieć w tej, w tym konkretnym przypadku? Miałem okazję dwa razy zrobić głupotę. Na górach czterysta mieliśmy fragment, wpakowałem się w single na tej oponie, gdzie było mokro. Było ślisko, było mokro, bardzo mokro, bo tam przecież padał deszcz od całego dnia. Ja byłem załadowany bikepackingiem, jechałem dokładnie na tych oponach. Ten singiel to był chyba zielony, czy tam niebieski, ten najłatwiejszy w zasadzie. No ale jednak warunki były dosyć trudne, no i się jechało mi super. Naprawdę nie miałem żadnej problemu z przyczepnością, nie miałem żadnego dyskomfortu, że gdzieś tam mi coś ujeżdża, ulatuje. Naprawdę opona się spisała perfekcyjnie na takich warunkach, nawet powyżej oczekiwań, bym powiedział. <clears throat> Jeżeli chodzi o Pirelli, to podejrzewam, że sprawdziłyby się bardzo podobnie, ale wydaje mi się, przynajmniej takie są moje odczucia, wydaje mi się, i to są moje odczucia tylko, bo oczywiście nie jeździłem w Babiej Górze na Pirelkach w tej samej konfiguracji, ale biorąc pod uwagę to, co jeździłem singlowo na tamtej oponie i to, co jeździłem na tej oponie, wydaje mi się, że W T B poradziły sobie lepiej od Pirelli, od tej opony. Jakoś tak przyjemniej się jeździło, bardziej pewnie. No i wracając do wynurzeń bonusowych, jeżeli chodzi o segment opon gravelowych, dokładnie ten, no to no wiecie, tutaj już nic szczególnego się nie pojawi. Jasne, możecie kupić oponę tańszą, yy, która będzie w innym segmencie cenowym i prawdopodobnie będzie miała też inną wytrzymałość yy, na przebicia. Będzie ważyła więcej, może się ją ciężej zamleczać, bo oplot będzie taki, a nie inny i może się zdarzyć, że na przykład będzie miała problemy z y, trzymaniem powietrza. Ale jeżeli chodzi o czterdziestki, to te wrażenia z jazdy są raczej zbliżone do siebie. Samo W T B według mnie no pięć z plusem. Tańsze niż Pirelli, Cinturato Gravel Hard. Nieco droższe niż Tufo, przynajmniej te, które ja kupowałem kiedyś tam. Dalej jest to opona szybka. Fajnie się sprawdziła w terenie. Dawała przyjemność z jazdy bardzo, bardzo w porządku. Bardzo pewnie się jeździło. I nie ma się co nad tym dłużej rozwodzić. Do tej pory wagowo opony nie miały jakiegoś większego znaczenia dla mnie, jaką ma wagę opona. Więc <laughs> nie porównuję tutaj. To się przekłada na całościową wagę roweru, ale biorąc pod uwagę to, jak ktoś jeździ, czyli bikepackingi, upalanie w jakichś trawach, w jakichś łąkach, dziwne pomysły. I właśnie to jest to, o czym mówię. Głupie pomysły to są właśnie takie, uuu, czyli zjeżdżamy z wału w jakieś trawy, nie znam terenu, ale se zjadę. Przynajmniej nie ma wiatru, haha. No. Więc do takiej jazdy spuszczać się nad tym, że o, tu opona ma pięćdziesiąt gram mniej, więc oszczędzacie sto na zestawie. No to nie ma sensu. Tutaj liczy się e, najważniejsze: przyczepność, wytrzymałość, e, sposób mleczenia, naprawiania w trasie. To są rzeczy, które są ważne, a nie to, czy opona waży o pięćdziesiąt gram mniej niż jej konkurent i przy okazji kosztuje trzysta złotych drożej. To są oczywiście liczby wzięte z dupy. Także nie polecam takich tematów, bo te pomysły moje też są z dupy, co zresztą widać. <laughs> No. Także czterdzieści C ja wyczerpałem na przyszły sezon. Będę chyba się rozglądał za czymś, za czymś innym. Albo pójdę w inny bieżnik, albo pójdę w inny bieżnik i yy, wezmę sobie czterdziestki piątki. Albo po prostu będę dalej upalał W T B-ki. Bo taki tutaj spoiler alert. Sezon dwa tysiące dwudziesty szósty Najprawdopodobniej będzie mega zbliżony do poprzedniego, jeżeli chodzi o pomysły na sport w moim wykonaniu. A o tym, jaki był ten sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, to opowiem w kolejnym odcinku, na który już teraz bardzo serdecznie zapraszam. Podsumowanie poprzedniego roku to będzie temat.